Witam, Nowato sprawdzone, polecone. Klima na poddaszu to standard, a w budynkach deweloperskich, wielomieszkaniowych to nie tylko standard, ale i konieczność. To składa się na to wiele rzeczy. I oczywiście jedna klimatyzacja w przedpokoju załatwia dużo problemów, natomiast generuje inne. I zobaczcie Państwo jakie. O, chociażby to, że trzeba ją, tą instalację, podłączenie klimy trzeba ukryć w ścianie. Czasami przetnie się przewód zasilający mieszkanie, ale poradziliśmy sobie z tym. Zapraszamy. Nowato, sprawdzone, polecone. Znajdziecie nas na stronie nowato kropka p l, nasz sklep z produktami, które można sprzedawać bez montażu na stronie Nowato Biz.